Innsbruck i w Innsbrucku filmuję Pałac Cesarski. O, to jest właśnie ten Pałac Cesarski. Ogromny budynek. 250 pokoi. Maria Teresa budowała. Maria Teresa. Proszę popatrzeć, to Pałac Cesarski, a z drugiej strony Landtheater, teatr, a tam nowoczesna budowla. Wszystko razem.
Poczekaj. Robisz mi z tamtymi tymi panoramami, co?
Jeszcze raz Pałac Cesarski i herb Austrii. O, proszę popatrzeć. Herb Austrii. Orzeł z dwoma głowami. Herb Austrii.
Za dużo słońca, nic nie widać praktycznie.
To wszystko w Innsbrucku. Jaka przepiękna fontanna. Piękna fontanna. I kościół cesarski, kościół zbudowany, bo to jeszcze należy do tego pałacu. Wszystko pałac na tle gór. Piękny. Piękna fontanna.